Opuściliśmy spotkanie ze względu na to, że pomimo spędzenia 2 godzin w kancelarii prezesa Rady Ministrów nie uzyskaliśmy informacji, które byłyby satysfakcjonujące. Była informacja o tym, że ma się pojawić jakaś nowa ustawa, która będzie pisana po tym naszym spotkaniu, ponieważ premier jest na tyle uprzejmy, że chciałby słuchać najpierw opozycję, co opozycja ma do powiedzenia, żeby później stworzyć ustawę. Dokładnie to samo słyszeliśmy po spotkaniu u marszałek Witek. Przypominam, tych spotkań było już kilka. Za każdym razem dokładnie powtarza się ten sam schemat. Mamy opowiedzieć, jakie my mamy propozycje. Premier bądź marszałek Witek, minister zdrowia, wiceminister słuchają, kiwają głowami i nic się nie dzieje. Ludzie umierają. W szczycie fali czwartej, fali wariantu Delta mieliśmy 800 zgonów dziennie. W szczycie fali piątej Omikronu będziemy mieli tych zgonów kilka tysięcy. My się domagamy tego, żeby rząd robił wszystko, co w jego mocy, żeby ratować życie i zdrowie obywateli, żeby ratować życie i zdrowie naszych dziadków, babć, rodziców, przyjaciół, kolegów z pracy, koleżanek z pracy. To jest absurdalna sytuacja, w której my po raz kolejny jesteśmy zapraszani na spotkanie, na którym mamy rozmawiać. Od rozmawiania nie ratuje się życia. Życie ratują konkretne ustawy i rozporządzenia. Domagaliśmy się przedstawienia konkretnych ustaw, konkretnych rozporządzeń i konkretnych planów na najbliższe dni i uzyskaliśmy informację od ministra zdrowia, że będzie nam teraz powtarzał to, co powiedział na konferencji prasowej kilka dni temu. No to jest sytuacja naprawdę skandaliczna. My obiecaliśmy, że wrócimy, jeżeli będzie konkretna ustawa, nad którą będziemy mogli procedować. Jeżeli ta ustawa pojawi się dzisiaj, my jesteśmy gotowi do pracy. My jesteśmy gotowi do pracy 24/7, tylko niech rząd w końcu coś zrobi, niech coś w końcu przedstawi, nad czym będziemy mogli procedować. I to nie tylko na takiej zasadzie, że teraz dadzą nam konkretne swoje propozycje, ale nad tymi propozycjami konkretnymi będzie w stanie pracować z opozycją, tak żebyśmy wszyscy mogli zagłosować za tymi projektami, żeby one coś realnie zmieniały. Inaczej rząd Prawa i Sprawiedliwości po prostu godzi się z tym, że będzie kilka tysięcy zgonów dziennie i nic nie zamierza z tym zrobić.